Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj taki oto silnik od odkurzacza. Muszę odgruzować trochę warsztat, aby móc przywieźć nowe rzeczy. A więc sprawdzamy sobie jego wagę. tysiąc trzysta osiemdziesiąt gram po dziewięćdziesiąt groszy, złoty dwadzieścia cztery, a więc w tej chwili wartość tego silnika jest złoty dwadzieścia cztery. Ja go szybko rozbieram, mam nadzieję, że szybko, i widzimy się niebawem.
No i dobra, ważymy. Stal. I plus do tego wirnik tysiąc trzydzieści sześć gram po dziewięćdziesiąt groszy, a więc mamy dziewięćdziesiąt trzy grosze. To sobie wyciągniemy. Aluminium czterdzieści cztery gramy, pięć sześćdziesiąt, dwadzieścia pięć groszy. Dodajemy złoty osiemnaście. Mosiądz żółty, trochę nam wyszło tego mosiądzu, nie za dużo, ale zawsze coś. osiemnaście gram. Mosiądz dwadzieścia złotych trzydzieści groszy. trzydzieści siedem groszy. Złoty pięćdziesiąt pięć, a więc już jesteśmy do przodu. Miedź nam teraz tylko już dziewięćdziesiąt osiem gram miedzi. Miedź dwadzieścia osiem siedemdziesiąt. dwa złote osiemdziesiąt jeden groszy. Łącznie cztery trzydzieści sześć. A więc tam było złoty trzydzieści. Coś koło złoty trzydzieści, cztery trzydzieści sześć, a więc cztery, yy, przepraszam, trzy złote, trzy złote zarobku na czysto, a więc wydaje mi się, że, że super. Dobra, żegnam się z wami, żeby nie przeciągać i widzimy się niebawem. Na razie, cześć.